W ubiegłym tygodniu polska waluta zyskała na wartości. Był to wynik przekazu, jaki dostaliśmy z Rady Polityki Pieniężnej, przekazu, który wypadł jastrzębio. Chodzi generalnie o to, że szanse na obniżkę stóp procentowych w marcu wydają się być niewielkie, skoro prezes Glapiński zwrócił uwagę na dużą niepewność co do prognozy inflacji w drugim półroczu. Chodzi oczywiście o kwestię związaną z tematami ustawowymi, czyli kwestię stawki VAT-u na żywność, czy też kwestię uwolnienia energii, cen energii, które mogą mieć miejsce w lipcu. Więc w takim układzie rynek odebrał to jako sygnał, że właśnie obniżki stóp w marcu nie będzie. Też powstaje pytanie, czy w ogóle będzie w tym roku obniżka, skoro inflacja może odbić w drugim półroczu. Więc na razie mamy tak naprawdę taką spekulacyjną zachętę do rozegrania mocniejszego złotego. Zwłaszcza to by się pojawiło, gdyby inflacja z USA, którą poznamy jutro, czyli we wtorek, okazała się być dalej niska, co podtrzymałoby oczekiwania dotyczące majowej obniżki stóp przez Fed. No w takiej sytuacji, jeżeli w Polsce obniżek nie będzie, a te właśnie obniżki będą gdzieś późną wiosną nawet w USA, czy też w strefie euro, no to to jest właśnie pole do tego, żeby spekulacyjnie rozegrać mocniejszego złotego. I w takim układzie notowania euro do złotego mogłyby zejść no już wyraźnie poniżej poziomu 4,30, a z kolei dolar oczywiście być zależny od tego, co stanie się na parze euro-dolar, ale jeżeli, tak powiedziałem, inflacja w USA nie zaskoczy i będzie dalej opadać, no to tutaj euro-dolar może iść do góry i w takim układzie para dolar-złoty poszłaby wtedy mocniej w dół. Tu myślę, że te okolice, które były w grudniu, czyli poziom 3,88, że to jest możliwe w takiej sytuacji do osiągnięcia w perspektywie około miesiąca.